Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie z powrotem w naszym dyplomatycznym studio hipsterskim na Żoliborzu. Nazywam się Mikołaj Teperek, no jestem waszym prowadzącym dzisiaj. Razem ze mną nasz gość Jan Hernik, analityk stosunków międzynarodowych, amerykanista.
Witam serdecznie, cześć.
Cześć Janku. Dzisiaj porozmawiamy, tak jak w tytule i po miniaturce widzowie widzą, o sprawach bieżących, ale też oczywiście o obszarze, który jest niezwykle istotny dla Stanów Zjednoczonych, bo my z tymi podcastami też tak wychodzimy właśnie od tej perspektywy U S A. Mamy fundację, która zajmuje się Stanami Zjednoczonymi, co prawda ona jest bardziej kulturowa niż dyplomatyczna. To tak tutaj właśnie y, chciałbym z Tobą porozmawiać, taka luźna analiza, dyskusja dwóch analityków właśnie o, po pierwsze, najnowszym spotkaniu sekretarza Departamentu Stanu Anthony'ego Blinkena w Chinach, który spotkał się ze swoimi odpowiednikami dyplomatycznymi, ale także z Xi Jinpingiem, czyli przewodniczącym Partii Ludowej w Chinach, które spotkanie trwało pół godziny, to spotkanie robocze ponad pięć godzin, to jest taka najświeższy news na właśnie dzień, jak dzisiaj nagrywamy poniedziałek dziewiętnastego czerwca, to ono odbyło się dzień wcześniej. No i pewnie jeszcze zahaczymy o cały Indo-Pacyfik jako region, jako bezpieczeństwo. Może dla widzów, którzy tak nie obserwują tego Indo-Pacyfiku, bo w polskiej takiej sferze mainstreamowej dość często nie mówi się o tym Indo-Pacyfiku. Dlaczego ten region jest tak istotny z perspektywy Stanów Zjednoczonych, tego bezpieczeństwa? No bo wszyscy patrzymy tutaj jednak na Ukrainę, a czemu patrzymy właściwie na Indo-Pacyfik z perspektywy Stanów Zjednoczonych?
Cóż, wydaje mi się, że w Polsce patrzymy na Ukrainę, dlatego że przede wszystkim jest to dosyć bliskie doświadczenie jednak dla nas, wojna na Ukrainie, mnóstwo uchodźców, kobiet i dzieci, które, którzy uciekają przed wojną. No i ten Indo-Pacyfik jest daleko, jest bardzo daleko i daleko jest również, wydaje mi się, gdzieś w umysłach czy to Polaków, czy nawet naszych rodzimych analityków po części, bo skupiamy się w tej chwili przede wszystkim na Ukrainie. Z perspektywy Stanów Zjednoczonych oczywiście Indo-Pacyfik to jest kwestia zagrożenia chińskiego przede wszystkim i tam prawdopodobnie rozegra się walka o dominację na świecie w przyszłości. E, oczywiście kwestia Tajwanu, więc jest to taki najgorętszy region, jeśli chodzi o obecną geopolitykę, stosunki międzynarodowe, czego przykładem oczywiście jest spotkanie, o którym powiedziałeś.
Mhm. No bo wiemy, że po drugiej wojnie światowej imperializm japoński został stłumiony. Tak naprawdę teraz Japonia, jakby ktoś sto lat temu zapytał, czy Japonia, Ameryka będą ze sobą się przyjaźnić, to rzeczywiście jest to duży szok.
No, byłby w szoku.
Także oczywiście już jesteśmy dawno po wojnie koreańskiej, rozbiciu Korei na północ i południe. Czyli też widzimy, że w tej planszy indopacyficznej są sojusznicy Zachodu, ale też takie kraje, które próbują gdzieś tam lawirować między młotem a kowadłem, jak między innymi właśnie Korea Południowa, która też y, czuje się zagrożona przez Koreę Północną, ponieważ oni są bliżej właśnie Chinom czy Rosji, też gospodarczo.
Mhm.
No i Amerykanie rzeczywiście dość często teraz za Bidena szczególnie nacisk na tą dyplomację kładą. Pamiętamy, jak Donald Trump spotykał się z Kim Jong-unem, krytykowany przez wielu, no ale on uznał, że będzie przecież rozmawiać nawet z każdym. Teraz jest kampania, trwa w Stanach Zjednoczonych. Mike Pence krytykował tego typu już jako post factum, po tym jak był wiceprezydentem, takiego typu właśnie spotkania z dyktatorami, jak kiedyś Obama powiedział, nie będziemy negocjować z bad guys, tak, żeby nie powiedzieć słowa kluczowego dla algorytmu. No i jak Amerykanie próbują tę tą sieć kontaktów właśnie na tej planszy indopacyficznej dyskutować, skoro właśnie sojusznicy takie jak Korea Południowa próbuje lawirować? Jaka jest obecność tam na tym Indo-Pacyfiku? No bo z, z naj, najnowszych doniesień wiemy, że ta obecność no, nie jest tylko soft power, ale też mocny hard power w razie właśnie potencjalnej inwazji Chin. No i właśnie, na samych siebie, na Tajwan jako osobny naród, różnie się to interpretuje.
Mhm. No, dotknąłeś bardzo obszernego tematu.
Tak, sorry, wybacz, bo żeby właśnie od ogółu do szczegółu przejdziemy sobie.
Na pewno, jeżeli chodzi o obszar Indo-Pacyfiku, to dyplomacja administracji Bidena jest bardzo widoczna, objawia się przede wszystkim w tworzeniu takich szerszych formatów sojuszniczych. I tutaj oczywiście mamy do czynienia cały czas z utrzymywaniem partnerstwa Quad, mimo tego, że ostatnio szczyt w Australii się nie odbył. Ale do tego mamy nowe sojusze, takie jak na przykład Partners in the Blue Pacific, i to jest sojusz powołany już stricte w czasie administracji Joe Bidena. Sojusz, który zrzesza Australię, Nową Zelandię, Wielką Brytanię, Stany Zjednoczone i Japonię, z tego co pamiętam. I to jest odpowiedź właśnie na ekspansję chińską, jeśli chodzi o obszar ogólnie Indo-Pacyfiku, jeżeli chodzi o tą ekonomiczną ekspansję. Ten sojusz stricte skupia się na tym, aby przyciągać te mniejsze państwa nawet w regionie, czy, czy angażować większe, aby pomagały mniejszym, aby utrzymywać się w strefie wpływów tej zachodniej amerykańskiej, tak to nazwijmy. Mamy oczywiście AUKUS, co jest bardzo ważne, bo to jest pakt Australia, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, który jednoznacznie ukierunkowany jest na przeciwstawienie się tym rosnącym apetytom Pekinu.
Francja tam chyba protestowała wtedy, kiedy za, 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 za,
Tak.
powstawał ten sojusz współpracy?
No tam chodziło o to, że Australia miała już gotowy, podpisany kontrakt na łodzie atomowe, łodzie podwodne o napędzie bodajże atomowym, z tego co pamiętam, i został on zerwany, aby stworzyć właśnie AUKUS, czyli przede wszystkim partnerstwo w budowaniu łodzi podwodnych pod auspicjami amerykańskimi i brytyjskimi.
Mhm. Mhm. Czy to jest ten rodzaj wywierania wpływu soft power, że ta osoba, która dozbraja resztę świata, czyli handluje z nimi właśnie tą bronią przede wszystkim, bo amerykańskie podzespoły są między innymi na przykład teraz w czołgach w Izraelu, Izrael chce je odsprzedać do Ukrainy, ale musi być zgoda Amerykanów, ponieważ z ich podzespołów te czołgi były tworzone, ale z drugiej strony poza takimi na przykład łodziami też na przykład no, amerykański Westinghouse będzie budować elektrownię pierwszą jądrową na Pomorzu w Pątnowie tutaj w Polsce i tak mi się wydaje, powiedz mi, jeśli się mylę, ale chyba Chiny właśnie chodziły tutaj z tą marchewką z wieloma krajami i mówiły, my wam wybudujemy na przykład w Afryce, czy, czy właśnie bardziej w regionie Indo-Pacyfiku kolej, wybudujemy wam takie rzeczy bardziej e, gospodarcze, a niż odsprzedaż samego sprzętu wojskowego.
No oczywiście jest to taktyka Chin, aby uzależniać te mniejsze państwa także, czy państwa regionu od ich wsparcia, od ich e, również infrastruktury. Natomiast nie mam wątpliwości, że Stany Zjednoczone robią podobną rzecz, tak? Każdy dba o swoje interesy i przeciąga na swoją stronę kluczowych sojuszników. Nie oszukujmy się, Australia jest jednym z kluczowych sojuszników dla Stanów Zjednoczonych w regionie Indo-Pacyfiku i może odgrywać jedną, może nie kluczową, ale jedną z najważniejszych ról w potencjalnym, potencjalnej eskalacji na Tajwanie. I, i, i tutaj
Okej. Czy, czy to jest doświadczenie takie z praktyki jeszcze wojny na Pacyfiku z drugiej wojny światowej, kiedy Australia była gdzieś tym hubem e, zwrotnym w, w walce z Japonią?
myślę, że tak. Myślę, że jest to...
Bo to jest taki najbliższy sojusznik w regionie po prostu, nie?
Tak, dokładnie. I Amerykanie mają już doświadczenie po prostu w tej kwestii.
Właśnie.
Wiedzą, że to się sprawdzało, yy, gdzie generał Douglas MacArthur, o ile dobrze pamiętam, yy, właśnie dowodził yy, z regionu, no z Australii, tak?
Właśnie. Mhm. Tak, tak. Tak.
W wojnie, wojnie na Pacyfiku również. I w tej chwili wydaje mi się, że jeżeli już skupimy się przez chwilę na potencjalnej eskalacji w okolicy Tajwanu, to Australia będzie jedną z tych kluczowych części w zamknięciu czy zduszeniu w zarodku potencjalnej właśnie eskalacji, dlatego że Tajwan jest gdzieś tam po środku, Australia jako bardzo duży sojusznik amerykański jest na południu, z północy mamy Japonię i Koreę Południową i wydaje mi się, że polityka mm, amerykańska w tym regionie polegać będzie na tym, aby maksymalnie wzmocnić swoją obecją, obecność w tych państwach, wzmocnić inwestycje również w kwestie militarne w tych państwach, zaplecze budować, tak aby w, w tym momencie, w potencjalnej eskalacji te siły po prostu w zarodku mogły um, gdzieś zażegnać ryzyko rozlania się konfliktu dalej.
Mhm. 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 Zaplecze. Mhm. Tak. No bo nie wyobrażam sobie, skoro te państwa same czują się między młotem a kowadłem i, i, i widać, że ta dyplomacja też tak wygląda, między innymi koreańska, chyba nowozelandzka także, czyli tutaj z jednej strony no chcemy mieć te gospodarcze relacje z Chinami, ale z drugiej strony ideowo bliżej nam do tych wartości demokratycznych Zachodu, to raczej tak mi się wydaje, że jeśli dojdzie do jakiegoś konfliktu już zbrojnego bezpośredniego, to raczej będzie tak, że ci sojusznicy będą zapleczem bądź lotniskowcami w cudzysłowie jako, jako oczywiście ziemia, a nie jako, jako statek, ale to będą amerykańscy żołnierze, którzy będą na tej pierwszej linii frontu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, nie wydaje mi się, żeby teraz, że na przykład dozbrajanie Korei Południowej jest raczej nie po to, żeby Korea razem z Ameryką uderzała na Chiny i broniła Tajwan, ale raczej do tego, żeby Korea sama siebie mogła w razie czego jednak obronić, czyli ta strategia odstraszania. To trochę tak jak podobnie wygląda nasza rola tutaj w Europie jako zaplecze logistyczne Ukrainy, a nie, że jesteśmy bezpośrednio związani z no, jakąkolwiek wojną. Co prawda Amerykanie prowadzili swoją wojnę w Iraku i Polacy jako pierwsi do niej dołączyli, no to ciężko mi sobie wyobrazić teraz Polaków na Pacyfiku.
Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o Polskę, to my jesteśmy celowo tutaj dosyć intensywnie dozbrajani przez Stany Zjednoczone.
Mhm.
Jest tu obecność amerykańskich żołnierzy, jest cała infrastruktura logistyczna, Amerykanie mówią J-Town, czyli lotnisko Jasionka.
Mhm. Mhm, tak.
To wydaje mi się, że jest to przygotowanie się Ameryki, Stanów Zjednoczonych na potencjalną eskalację na Pacyfiku i wzmacnianie Polski jako tego nowego centrum, powiedzmy, w Europie Środkowo-Wschodniej czy w Środkowej, bo wydaje mi się, że w czasie całej kadencji Bidena jednak ten środek ciężkości przesunął się z Berlina do Warszawy, jeśli chodzi o pewne strategiczne znaczenie Polski.
Mhm. Mhm. Tak.
I przygotowują Polskę do tego, aby w razie, gdy będą musieli przetransferować znaczną ilość czy swoich sił, czy zaplecza logistycznego na Pacyfik, bo jest to możliwe, to Polska będzie w stanie tutaj w imieniu Stanów Zjednoczonych gdzieś dbać o te interesy, walczyć i powiedzmy utrzymywać, stabili- stabilizować sytuację, tak?
Mhm. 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 A to nie jest za bardzo tak, że to jest trochę zbyt duży front, że dla Amerykanów, yy, patrząc od ich strony mapy, to jest zachodni, a więc...
Znaczy Ameryka, Stany Zjednoczone nie są w tej chwili gotowe walczyć na dwa fronty.
No właśnie.
Dlatego jest Polska potrzebna y, Polska armia jest potrzebna, żeby była silna, żeby Stany Zjednoczone ją cały czas inwestowały, żeby stabilizowała sytuację w Europie, tak?
Mhm. Żeby pilnowała tutaj. Mhm. Czyli pięćdziesiąt tysięcy około amerykańskich żołnierzy tutaj w Polsce teraz, plus zaplecze logistyczne jak Ramstein, Sycylia, skład NATO ogólnie.
Tak.
Wystarcza jak na razie, ale tak, oczywiście.
Plus nasze siły i siły państw wschodniej flanki.
Mhm. Mhm. Tak.
Tak, no bo na przykład jak wrócimy chwilę na Indo-Pacyfik, to zobacz Tajwan i zaraz obok masz japońską wyspę Okinawa, która jest znaczącym miejscem, jeśli chodzi o, o strategię Stanów Zjednoczonych i tam są znaczne, znaczne siły amerykańskie ulokowane właśnie na wypadek tej eskalacji również.
Mhm. No tam blisko już się robi, tak. Mhm.
I to jest też pośrednia odpowiedź na twoje pytanie odnośnie obecności um, na Pacyfiku.
Okej. Mhm.
Mamy inne bazy Guam chociażby, mamy Hawaje, które już też są wysunięte um, na Pacyfik.
Tak.
I wydaje mi się, że Amerykanie poprzez również obecność floty, bo nie wiem, czy śledzisz na przykład regularnie lokalizację amerykańskich lotniskowców.
Na, nasz kolega twitterowy Łukasz Kobierski co jakiś czas wrzuca takie mapy, tak.
Tak, pozdrawiamy. Ja też staram się od czasu do czasu, uważam, że jest to ciekawe, żeby obserwować, jak właśnie na Indo-Pacyfiku Ameryka próbuje niejako mm, oskrzydlić Chiny, czy pokazać.
Mhm. Tak, nawet czasem od strony Arktyki czy, czy Rosji czasem.
Tak, Arktyka to jest w ogóle inna historia <laughs> zupełnie, ale
No tak, tak, ale widać, że są dookoła, nie?
tak, to, to jest coś w stylu Wielkiej Białej Floty, którą Roosevelt wysyłał na początku dwudziestego wieku, aby zasygnalizować światu potęgę amerykańskiej marynarki wojennej.
Mhm. Okej.
I tutaj wydaje mi się, może nie jest to jeden do jednego, natomiast Stany Zjednoczone na pewno przypominają, kto rządzi póki co jeszcze na, na wodach, tak? Bo mhm.
Tak, no to jest mocarstwo jednak wodne.
No nie zapominajmy o tym, że czołową strategią amerykańskiej marynarki wojennej i w ogóle strategii były oczywiście, była strategia morska Alfreda Mahana, potem Spykmana i, i, i wydaje mi się, że jest to gdzieś obecne.
Mhm. Mhm.
Natomiast um, jeżeli zobaczymy na potencjał, wiem, że nie każdy lubi porównywać liczbę lotniskowców, liczbę okrętów desantowych i tak dalej, no to jednak Chiny, czy nawet Korea Północna, czy Federacja Rosyjska bardzo mocno się zbliżają, a w niektórych aspektach nawet już przewyższają liczebność floty morskiej.
Mhm. Okej.
Oczywiście ze strategicznego punktu widzenia Stany Zjednoczone dalej kontrolują te najważniejsze obszary i po prostu mają dużą przewagę, ale E, W przyszłości wydaje mi się, że coraz większe znaczenie dla Amerykanów również na Indo-Pacyfiku będzie miało lotnictwo.
Mhm. Mhm. Mhm.
I e, wydaje mi się, że oczywiście lotniskowce są kluczowe w tym aspekcie, ale również bazy, które ulokowane są, można powiedzieć, e, dookoła Chin, tak, w państwach sojuszniczych. Wydaje mi się, że, że to w perspektywie czasu może znacząco zyskać na tej wartości strategicznej.
Top Gun Maverick miał takie nawiązania właśnie te, te pacyficzne, te właśnie chińskie, więc też widzimy, jak ten trend hollywoodzki filmów wojennych, nowoczesnych skłania się gdzieś tam w stronę powrotu właśnie na Pacyfik. Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić e, sytuację, bo teraz jesteśmy no już półtora roku e, od rozpoczęcia wojny na Ukrainie.
Mhm.
Są te pogłoski o tym, że już niektóre walki mają miejsce na terenie Federacji Rosyjskiej. To czy w razie potencjalnej konfliktu jest jakaś sytuacja, że możemy się spodziewać nowej bitwy o Midway, czy bliżej Stanów Zjednoczonych? No już nie chcę rzucać Kalifornii, no ale Hawaje i okolice.
Mhm. E, Wiesz co, wydaje mi się, że Chiny jeszcze tak daleko nie sięgają swoimi wpływami na Pacyfiku.
Mhm. No bo balona gdzieś tam wysłali, nie? I, i <laughs>
Balon w ogóle to jest kolejna kwestia y, bardzo, bardzo ważna moim zdaniem, bo obnażyła po raz kolejny pewne braki w obronie powietrznej Stanów Zjednoczonych.
Tak. Mhm.
Tutaj tak jest, to jest kolejna znowu kwestia, bo mówimy tutaj o całym systemie podejmowania decyzji, który w mojej opinii powinien być zdecentralizowany i przeniesiony bezpośrednio do kokpitu pilota.
Albo braki decyzyjności, nie? No. Tak. Okej.
Y, Bo tutaj pamiętajmy, trzeba było czekać na decyzję nawet prezydenta, z tego co pamiętam, aby zestrzelić balon.
Mhm.
Szczególnie ten pierwszy, tak, y, który bodajże został, tak, on, on został w ogóle zlokalizowany chyba pierwszy raz nad Montaną, ten pierwszy, aż, na, aż nad Karolinę Południową, tak?
Tak. Przy-, przeleciał nad Karolinami gdzieś. Tak, on tak przeleciał z góry przez cały ten... Tak, tak, tak.
Z tego co pamiętam, dokładnie.
No i mówili, że czekali aż na dogodny moment.
E, mhm.
Obserwowali i po czym czekali, aż będzie po prostu pusto. Co prawda Ameryka ma te puste pola <laughs> mimo wszystko.
No, y, z tego co wiem, y, balon został zauważony w okolicy silosów rakiet Minuteman.
Tak, właśnie.
E, I to jest bardzo ważne, bo to jest to serce nuklearne Ameryki, a balon, z tego co się interesowałem, mógł w czasie rzeczywistym, tak, w czasie rzeczywistym wysyłać wszelkie sygnały, zbierać sygnały również y, z urządzeń czy, czy sprzętu militarnego i przesyłać bezpośrednio w czasie rzeczywistym do Pekinu te wszystkie dane, przechwytywać rozmowy, więc e, wydaje mi się, że ta decyzja powinna zostać podjęta o wiele, o wiele szybciej.
Tak, one chyba też są Wyoming. Tak. Mhm. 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 Okej. Wcześniej, tak.
Tak.
Wróćmy do dnia dzisiejszego, zamiast, zamiast tak wychodzić takie, takie geopolityczne gry i spekulacje.
No, odbyło się to spotkanie, tak, osiemnastego czerwca Blinken po długiej przerwie w końcu ci dyplomaci się spotkali. No były te rzecznicy prasowe wydali swoje oświadczenia. Tam chyba nie ma żadnych konkretów nawet do komentowania niestety, bo to jest takie business as usual.
Mhm.
W sumie to wyciągamy sobie rękę, ale takie mam wrażenie, zaznaczamy sobie taką długą, cienką, czerwoną linię, nie do przejścia. Chiny mówią, nie wtrącajcie się w nasze sprawy, w ogóle to szanujcie nas, a najlepiej to usiądźcie w kąciku na y, karnym jeżyku i przemyślcie w ogóle swoje życie.
I teraz zadajmy sobie pytanie, co jest z chińskimi sprawami, bo we, we, według Pekinu wszystko może być tymi, e, tymi sprawami, bo de facto jeżeli spojrzysz na mapę i na Pacyfik, to Chiny roszczą sobie prawa do e, ca- wszystkich niemal wysp na Morzu Południowochińskim, które sięgają aż hen daleko za Wietnam, e, wyspy Paracelskie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. No tak, Tybet, y, granica z Wietnamem, ale też y, polityka w Afryce, która jest taka mocno przekupna.
Dokładnie. Tak, e, dlatego mm, ta czerwona linia ze strony Stanów Zjednoczonych z kolei jest bardzo ważna, dlatego że jeżeli jej nie będzie jasno odgraniczonej, zaznaczonej, to Chiny te e, swoje roszczenia, swoje um, aspiracje będą wy, wyciągały, wysuwały o wiele dalej, tak, niż to jest, e, niż to jest teraz, dlatego tak ważne było to spotkanie.
Mhm. Mhm. No, Chiny powiedziały, że nie czują się hegemonem, ale to jest takie, no wiadomo, ja, ja nie jestem ten zły, ja nie jestem ten duży, ja się nigdzie nie rozpycham łokciami po kątach tutaj, tylko po prostu robimy swoje interesy z, z każdym i wszyscy są zaproszeni w ogóle do stołu, no ale Amerykanie jednak inaczej to postrzegają, no cały świat to inaczej postrzega, tak?
Mhm.
Znowu wróciły tematy e, instalacji e, masztów pięć G w Europie, które czy banu aplikacji TikTok o, i, i wróciły znowu takie wątki około Snowdenowe, właśnie podsłuchiwania, tylko tym razem nie od Amerykanów, a od Chin.
Mhm. No zgadza się. Wydaje mi się, że Amerykanie będą chcieli naciskać teraz, y, no bo nie, nie miejmy złudzeń, tak? Y, Sojusznicy amerykańscy są po to, aby prowadzili y, gdzieś politykę ukierunkowaną na realizację amerykańskich interesów, tak? To, co mówiliśmy, dajemy wam parasol bezpieczeństwa, ale oczekujemy od was, abyście mm, prowadzili pewne działania zgodnie z naszymi celami.
Mhm. No tak, ale jak to jest, że skoro z, z drugiej strony, może to nie jest dobry przykład, bo Polacy niezależnie od rządu wydają się bardzo proamerykańskimi, e, amerykańskim krajem, to z drugiej strony mamy przykłady no, takich mocnych graczy w Europie jak Francja i Niemcy, które gdzieś tam, tak jak Koreańczycy, próbują lawirować właśnie między młotem a kowadłem i, i utrzymywać tę współpracę z Chinami.
Mhm.
No, mieliśmy duże spotkanie Emmanuela Macrona z Xi, e, e, kanclerza Scholza zresztą też.
Mhm.
No i to tak wygląda Jakbym był Amerykaninem w dyplomacji, no to bym miał takie, no to co innego jeszcze możemy zrobić, żeby ich zachęcić raczej do, do tej jedności w Zachodzie. No chyba największym problemem Ameryki jest właśnie ten e, brak takiego idealnego, e, idealnej jedności Zachodu, aż, aż by, można by powiedzieć, że znowu na Zachodzie bez zmian, każdy swoje, a, a nikt razem ze sobą.
No zgadza się. Uważam, że mm, Niemcy, Francja mogą być takimi w cudzysłowie słabszymi ogniwami, e, jeśli chodzi o Zachód.
Mhm.
I tutaj myślę, że Chiny celowo y, prowadzą politykę, że zapraszają do siebie na przykład czy Scholza, czy Macrona.
Na bardzo duże, wystawne, bogate spotkania.
I tutaj zauważ, y, zauważ, że bodajże z Macronem y, tam w Pekinie była Ursula von der Leyen i ona była, z tego co wiem, zupełnie inaczej potraktowana.
Tak.
I tutaj wydaje mi się, y, że jest to też celowe, aby spowodować właśnie swego rodzaju wyłom y, w państwach Zachodu, czy jeśli chodzi o Unię Europejską, Francję czy Niemcy, y, że po prostu Macron był witany, z tego co pamiętam, niemal jak cesarz, a mm, von der Leyen była, tak, tak, była gdzieś tak na uboczu.
Tak. Mhm. Mhm. Tak. Tak. Trochę mniejsze te spotkania były, no. Mhm.
Więc y, ja bym przestrzegał y, kogokolwiek przed wyjazdem do Pekinu, bo nawet jeżeli obiecywane są gruszki na wierzbie, to może się to okazać, może się to okazać po prostu niekorzystne, bo wpisuje się w szerszą y, politykę po prostu dezintegracji Zachodu w pewien sposób i, i wydaje mi się, że to jest cel Chin w tej kwestii, a z kolei państwa tutaj europejskie, Niemcy czy Francja, próbują mm, niejako pokazywać Stanom Zjednoczonym, zobaczcie, możemy tutaj się dogadywać z innymi, nie?
Mhm.
Nie musimy się wcale tutaj was słuchać czy podporządkowywać.
Mhm. Mhm.
My jesteśmy tak samo dużą gospodarką, możemy podejmować swoje decyzje i niejako próbują lewarować, tak?
Mhm. Tak, ro- rozumiem też ich perspektywę, no bo Francuzi, którzy mieli mieć deale, tak jak powiedziałeś, na łodzie z Australią, mieli mieć deale na e, e, myśliwce, na helikoptery z, z Polską.
Stany Zjednoczone. Mhm.
E, byli też, brali udział w tych negocjacjach atomowych, e, przecież amerykański tak F D, F D, e, firma produkująca też przecież francuski atom.
Mhm.
No, będziemy mieli technologię koreańską i amerykańską, takie kimchi trochę z burgerem. No to ja się nie dziwię, że, że mają swoje ambicje i, i mają swoje dyplomacje, tworzą w inny trochę sposób.
Jasne, tylko teraz y, moim zdaniem przywódcy światowi, czy przywódcy świata zachodu, wolnego świata, jak się często mówi, powinni przewartościować sobie pewne kwestie, czyli zobaczyć, że De facto zagrożenie chińskie jest zagrożeniem, które nie tylko wycelowane jest w Stany Zjednoczone, tylko we wszystkie państwa, które weszły tak głęboko w sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, które reprezentują tą zachod- zachodnią cywilizację.
Mhm. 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 Mhm.
I wydaje mi się, że sam ten fakt powinien być pewnym, budzić pewne znaki zapytania w głowach niektórych liderów państw Zachodu, aby jednak przewartościować pewne, nie wiem, prywatne interesy.
Witany, z tego co pamiętam, niemal jak cesarz.
Oczywiście to jest ważne dla każdego przywódcy państwa. Natomiast docelowo wydaje mi się, że w tej chwili, jeżeli Zachód chce przetrwać i pod patronatem tego Pax Americana dalej trwać, to musi być zjednoczony.
Tak. Mhm. Okej.
I, i to jest prosta konkluzja.
Rozumiem. Znaczy, chyba najlepiej na przykładzie państw afrykańskich widzimy, jak mogą się potencjalnie skończyć niektóre umowy handlowe z Chinami, które kończą się na tym, że kraje afrykańskie potem nie stać na dokończenie pewnych inwestycji, które zaczęli z Chińczykami, a oni mówią, no dobra, no to tam macie fajne złoża, to może umówimy się tak, że my wam damy kredyt, umówimy się na dokończenie, nie wiem, tych torów kolejowych, ale może tam te złoża, tam, nie wiem, co to może być, kobalt, nikiel, cokolwiek innego, to, to my sobie chętnie to bez pytań obsłużymy.
Mhm. No i tu jest kwestia właśnie chociażby półprzewodników i Tajwanu, jeżeli mówimy już o złożach, o, o te, tego typu rzeczach, e, że przecież Tajwan, e, no nie pamiętam już dokładnie jak, jak to procentowo wygląda, ale bardzo dużą e, część e, produkcji tych e, półprzewodników, mikroprocesorów e, posiada.
Tak. Tak. Mhm. Bardzo dużo, tak. Pamiętam, jak dobre piętnaście, tak, jak dobre piętnaście lat temu były tajfuny w okolicach właśnie Tajwanu i karty graficzne, akurat wymieniałem parę rzeczy w komputerze, nagle po prostu nie było dostaw i poszły, wiesz, nawet o kilkadziesiąt procent.
Tak jest. Tego wszyscy mówią, kupujcie laptopy, póki są tanie.
Tak. <laughs> Albo, albo pojazdy elektryczne, chociaż pojazdy elektryczne też się pojawiają i e, u Chin. No i dobra, tutaj stawiamy kropkę, decyzja należy do Was. To była e, nasza i tutaj Jana e, analiza. Jak Wam się podobało, jak macie jakieś swoje sugestie, jakieś coś do siebie, od siebie do dodania, piszcie w komentarzach. Ja nazywam się Mikołaj Teperek, Jan Hernik i dzięki, że wpadłeś i oby więcej takich rozmów.
Dziękuję serdecznie. Dzięki bardzo.
I jak się coś będzie działo na świecie, to na pewno spróbujemy raz jeszcze pokusić się na jakiś wspólny komentarz i analizę razem z Wami. Tak jak mówię, zapraszam do komentarzy, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.